Watch this, this.
Staram się nie kierować cudzymi opiniami na temat gier, filmów, powieści i w sumie czegokolwiek. Chyba że dobrze znam daną osobę i wiem, że kieruje się podobnym gustem. Wiele razy odradzano mi tytułów, przy których przez chwilę się bawiłem. Nie raz, nie dwa polecano mi grę, w którą, cytuję, trzeba zagrać, gdyż ocieka zajebistością. A ja się przy niej nudziłem. Byłem pewien, że wszyscy się mylą co do Two Worlds. Wszystkie te negatywne opinie, wszystkie recenzje dające tej grze cztery lub trzy na dziesięć. Kurde, no przecież jak można spartolić grę R P G z otwartym światem bazującym na tym z Obliviona? Setkami, jeśli nie tysiącami przedmiotów do zebrania, masą side questów i po prostu dobrą grafiką. Jak można spartolić rodzaj gry, który nie wymaga wiele więcej jak to, co wymieniłem, plus dobry system walki oraz rozwoju postaci? Jak? Jak? Wkładając w nią jak najmniej wysiłku i pracy. Ot jak. Sam próbowałem w tą recenzję włożyć jak najmniej wysiłku, żeby czasem mojej pracy nie było więcej niż pracy programistów omawianego tytułu. Aczkolwiek skończyło się na tym, że przez całe tygodnie zajmowałem się w wolnym czasie jedynie grą w Dota dwa, przygotowaniem kolejnej recenzji i opróżnianiu z przyjacielem butelki za butelką dobrej whisky. Chyba dokładnie tak przebiegał proces tworzenia Two Worlds. Przechodząc do konkretów, wcielamy się w... Totalnie nie obchodzi mnie kogo. Po przebrnięciu przez jeden z najgorszych kreatorów postaci, jakie widziałem w grach R P G, oczom naszym ukazuje się prerenderowany film, z którego dowiadujemy się tyle, że nasza siostra została porwana. Swoją drogą cieszcie oczy tymi pięknymi renderami. Jak to jest możliwe, że film prerenderowany wygląda w cholerę brzydziej od samej gry? Na czym oni to do cholery jasnej renderowali? Mikrofalówkach z akcji w Biedronce czy komputerkach w rowerach stacjonarnych? Z tego jakże cudnego, ociekającego kunsztem intra dowiadujemy się czegoś jeszcze. Na kontynencie, na którym przyjdzie nam rabować, palić i gwałcić, na razie bez tego ostatniego, czyli w sumie nie jest to gra R P G, tylko R P. <laughs> Pojawiła się skaza. Ale nie ten fajny skaza z Króla Lwa, tylko po prostu skaza. To pierwszy znak dający nam do zrozumienia, że osoba odpowiedzialna za scenariusz i dialogi w Two Worlds nie ukończyła nigdy podstawówki. Jedyne bardziej oklepane i nic nieznaczące słowo, jakie mogło tu zostać użyte, to zło.
Następna spartolona mechanika to system walki, ale wiecie co? Wrócę do niej za chwilę, gdyż teraz chciałbym się skupić na panu pisarzowi i jego dialogach.
People. Tell me more. Swiftly now.
Warriors. Hard ones. Not very friendly. One of them stayed to await your return.
Ha! The elder clearly thought I would run rather than meet this man. Forsooth, that was generous.
Wow!
But he now has lost the chance to save money.
Naprawdę wow! Gdyby nie to, że poświęciłem chwilę czasu na skrypt, którym właśnie się posiłkuję, to zabrakłoby mi słów.
I do not understand. Where I come from, no one pays unless forced to.
Zostawmy na razie to, w jaki sposób aktorzy, e, to chyba za wiele powiedziane, dostarczyli nam
Talmont, we honor good work.
Would appear I have much to learn of Talmont.
swoje kwestie i skupmy się na treści.
Will you return with me?
To nawet poziom podstawówki nie jest!
That tough stranger.
Taki dialog mógłby wydostać się jedynie z ust przedszkolaków bawiących się w rycerzy i potwory, czy
He should have been here a long time ago.
Mayhap a friend of yours?
coś tam. Polskie napisy da się jeszcze czytać, ale moce niebiańskie i wszystko co dobre, miejcie w opiece osoby anglojęzyczne.
No, something for which I have searched for a long, long Tell me, friend.
Warriors, hard ones.
Wojownicy, twardzi, niezbyt przyjaźni.
Not very friendly. One of them stayed to await your return.
Zeusie drogi, słyszysz, a nie grzmisz, nie ciskasz piorunami, twardymi, niezbyt przyjaznymi.
Ha! I clearly thought I would run rather than meet this man.
Nie muszę chyba wspominać, a jednak to zrobię, że wszelkie dialogi w grze prezentują sobą taki właśnie poziom, a raczej jego brak. Co do głosu postaci, to i tak brzmi dobrze w porównaniu do reszty. Oto demonstracja.
Who turned up the heat?
Ua, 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 e.
Let's have a look.
Brawo, brawo. To jest to, co nazywam grą aktorską wartą Oscara. Brawo! Nasz wielki bohater, przemierzając świat gry, nieustannie wszystko komentuje. Chcecie posłuchać, co ma nam do powiedzenia? Przykro mi, lecz nic z tego. Wyszukiwanie urywków wymaga pracy, a to więcej niż ekipa twórców włożyła w te teksty. Więc zafunduję wam taką demonstrację.
Let's see.
Pies. Drugi pies. Zabawka. Pies goniący zabawkę. Pies bawiący się zabawką.
Zostawmy już te kwestie za sobą. Czym byłby action R P G bez dobrego, wciągającego, dopracowanego systemu walki? Twórcy Two Worlds chcieli się tego przekonać. W grze tej bowiem walczymy w następujący sposób. Naciskamy raz za razem lewy przycisk myszy, by wymachiwać mieczem dokładnie w taki sam sposób, w jaki dziecko wymachuje patykiem, bawiąc się w rycerza. Możemy naciskać prawy przycisk myszy w celu walenia zaklęciem do niego przypisanym. Możemy również wykonać szybki skok w tył, będący unikiem. Tak więc cała walka w Two Worlds sprowadza się do pozbawionego głębi taktyki myślenia nawalania w jeden lub dwa przyciski. Wrogowie atakują nas w podobny sposób, pędząc w naszym kierunku na pałę. Twórcy zamiast zaprogramować wrogów tak, by ci wymagali taktyki do pokonania, walą na nas całe hordy i jedynie walka właśnie z hordami może stanowić wyzwanie. Musimy wtedy po kilku ciosach uciec, by uleczyć się i tak do chwili, w której padnie ostatni przeciwnik z watachy. Co z walką jeden na jednego? Ot co! <laughs> O ja pierdzielę, co za żenada. By było zabawniej, to moglibyśmy nawet stać w miejscu i dawać się zabijać. Śmierć w Two Worlds nie wiąże się z żadną karą. Gdy z jakiegoś powodu padniemy martwi, po prostu pojawimy się obok przy respie lub u wejścia do jaskini bez jakiejkolwiek konsekwencji. Wrogowie pozostają martwi i ranni. Tyle. Wszystkie zadania, zarówno główne, jak i poboczne, sprowadzają się do idź zabij, idź przynieś, idź porozmawiaj. No okej, nie wszystkie. Natknąłem się bowiem całkiem przypadkiem na coś ciekawego. Odkryłem fort należący do gildii wojowników. Tak, wiem, że ta gra nazywa ich inaczej, ale zapamiętanie tego wiązałoby się z wysiłkiem. Więc dla mnie jest to po prostu gildia wojowników. Wszyscy ludzie w owym forcie byli martwi. Tylko ode mnie zależało, czy ich poszukam, odkryję, co się stało, czy pójdę dalej. Postanowiłem przeszukać miejsce, które wciągnęło mnie tym właśnie tajemniczym klimatem. Zdecydowanie, w tym jednym momencie byłem całkowicie zaangażowany i nawet system walki mi nie przeszkadzał. Podobnie sprawa ma się z samymi lokacjami. Przemierzając świat dwóch światów, <laughs> po prostu się nudzimy, nie natrafiając na nic interesującego. Aż tu nagle trafiamy przypadkiem na opuszczony cmentarz pełen nieumarłych. Możemy go ominąć, ale jesteśmy już tak znudzeni, że ta tajemnicza lokacja staje się kusząca. Chcemy dowiedzieć się, co tu się stało, znaleźć cokolwiek tajemniczego, klimatycznego i to właśnie znajdziemy. Wielka szkoda, że takie przebłyski są niezwykle rzadkie, gdyż ja naprawdę nie wymagam wiele od tego typu gier.
W er pe gach o otwartym świecie zazwyczaj sam kreuję swoją historię. Tworzę własne przygody. To ja jestem tym gościem z gry. Nawet w Two Worlds udało mi się grać w ten sposób. Gra ma bowiem potencjał. Biegnę sobie przez las i znajduję jakąś tajemniczą jaskinię czy kryptę. Plądruję ją, zdobywam przedmioty, staję się silniejszy. Jednak gra ta zrobiona jest tak na odwał, że iluzja dobrej zabawy nie trwa długo. System walki i brak kary za porażkę szybko sprawiły, że zacząłem się niemiłosiernie nudzić i ciężko mi było zmusić się do dalszej gry. Graficznie gra prezentuje się w cholerę nierówno. Świat gry, otoczenie, lokacje potrafią być naprawdę piękne. Aczkolwiek postacie i wrogowie wyglądają jak z początków PlayStation dwa. Animacje to już początek ery trzy D na pierwszego playaka. Żeby było ciekawiej, widzicie wymaksowaną wersję P C na sprzęcie za sześć koła. Nawet na takiej bestii gra z dwa tysiące siódmego roku potrafi się przyciąć na sekundę od czasu do czasu. Wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt jest w cholerę mega brzydsza. Działa w dwudziestu klatkach na sekundę, a gdy tylko zaczynamy walczyć, płynność spada do kilku klatek na sekundę. Do tego regularnie się wiesza, zacina i gliczuje. Z dźwiękiem jak jest, to już wiecie, ale wspomnę tutaj o naprawdę dobrej muzyce. Gdyby Energik wysyłał ekipę odpowiedzialną za Two Worlds na galerę, muzyk zapewne zajmowałby się jedynie sterem, albo wręcz siedział we własnej kabinie i grał w Guitar Hero.
Let's have a look. Ah, still alive.
Podsumowując, nie grajcie w to gówno.
And the tank? Passing through it.
Niech wam to przez myśl nie przejdzie.
Take this with my thanks.
Ja chciałem być inny, mądrzejszy i nie wierzyłem wszystkim, którzy mówili, jakim syfem jest Two Worlds.
You
Chciałem ukończyć tą grę i udowodnić, że warto wspierać jej twórców, Polaków. Ale zawiodłem. Nie da się bronić tego tytułu. Nawet jeśli tak jak ja stworzycie sobie własną przygodę, nie wytrzymacie w niej. Dopadnie was bowiem największy wróg każdej gry. Nuda. Twarda, niezbyt przyjazna. Jak zawsze dzięki za uwagę. Jeśli uważacie, że recenzja jest pomocna lub po prostu podobała wam się, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, srapka w dół jest zaraz obok. Do tego zachęcam do prowadzenia dyskusji w komentarzach, śledzenia mnie na Facebooku i oczywiście subskrybowania. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!